Kawa z prądem. Prąd mamy, kawę też. Ja nie wiem, jak te zasięgi w tych nowych elektrykach, więc na wszelki wypadek wziąłem przedłużacz. I jedziemy do Volvo. Nie? Hops.
Dzień dobry. Witamy w kole...
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Co ty mówiłeś?
Bzdury.
Bo ja chciałem powiedzieć też coś śmiesznego, że ty nazywasz się Filip
A ty nazywasz się Marcin Gazowski.
i to jest kolejny odcinek napędzanych kofeiną w drodze. I jakby nie wyobrażam sobie teraz sytuacji, żeby nie, po... żeby nie pokazać wam jak drogi, że jakby tak?
Drogi.
Drogi.
No jak, to dalej w tym samym miejscu jesteśmy?
Tak jak Fifi powiedział wcześniej, jedziemy do Volvo. Tam będziemy parzyć kawę. Więc co? Łączymy się z Volvo.
Halo, halo Mietku?
Jesteśmy na miejscu, słuchajcie, w salonie Volvo, jak zdążyliście już pewnie zauważyć. Fifi zaprezentuje. Volvo Car Bielany, Wrocław, przepraszam, Wrocław Bielany, Volvo Car Wrocław Bielany i będziemy tu naparzać z kofeiny.
Wrocław. No... Pff.
Dobra, to idziemy się ogarnąć, bo musimy to wszystko porozkładać, podłączyć ekspresy i tak dalej. Nasze ekspresy są, co ważne, dokładnie tak.
Elektryczne.
My jakby wyprzedziliśmy już wiele lat, bo od kilkunastu lat parzymy na elektrycznych ekspresach, więc jeszcze, jeszcze nie było, no nie było. A, a dlaczego o tej elektryczności tak nie było?
Elektryczności nie było.
Bo my właśnie przed, dokładnie tak jak mówisz. E, dlaczego o tej elektryczności? No to o tym powiemy wam za chwilę, nie? Najpierw my się podłączymy.
Mi się wydaje, że wszystko wiadomo, bo ja powiedziałem na początku.
Co ty mówisz? Nie, no stary.
Czy nie powiedziałem?
Proszę państwa, pierwsze espresso. Siorbałeś?
Jeszcze.
Chcesz siorbać?
No.
Tu piłem, tu.
Mm.
I co?
Zacne.
Bardzo, bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Skąd, skąd, skąd tą kawę mamy? Dobra, dosyć tego pimpolenia, nie? Tutaj mamy, słuchajcie, takie stoisko magiczne. Niby nic wielkiego, ale jednak. Sprzęt elektryczny w pełni. Jesteśmy w salonie Volvo, tak jak już mówiliśmy wcześniej, prawda?
Tak.
A jesteśmy na, słuchajcie,
Evencie.
premierze, evencie, premierze nowego e, samochodu elektrycznego E X trzydzieści Volvo ze stajni. On pochodzi. Myślę, o właśnie. I, e, i ów Volvo będzie tutaj przedstawiane. Póki co to Volvo, słuchajcie, jest. Jest tam. Więc ja zaraz wam pokażę to Volvo. Na razie jest schowane, rozumiecie, za, za, za ceratą.
Myślisz, że mogę zdjąć już ten?
Chyba, chyba by się, chyba by się zdenerwowali.
Pokrowczyk? A ja bym tak kuknął tylko, łeb bym wsadził.
No to, no to próbujmy. No, w każdym razie, słuchajcie, tak. Bardzo to fajna dla nas jest też okazja do tego, żeby podzielić się naszą kawą, zaparzyć ją tutaj fanom Volvo, potencjalnym klientom Volvo. No i co? No i się super, my lubimy motoryzację w ogóle, lubimy. Kółka lubimy.
Ja słyszałem, może to później pokażemy, a może nie, że tu są jakieś ultra, brakuje mi słowa, zajebiste cup holdery. Idealne na kawę. Monko przede wszystkim.
A to nam Paweł powiedział, Paweł Bielecki. On dosyć znany jest tam w tych internetach, więc może go namówimy.
Też bym nie przesadzał.
No ja, no dobra, no, ale co, coś tam, coś tam wie, nie?
Look, saint versus sinners, the poor versus riches, top ramen place versus five-star dinners. Wonder where I fit in, the humblest beginnings. Had to take some losses before I saw my first winnings. Silver line grinning, poverty line thinning. My life is like a movie and the plot just thickened. Came from broken homes, trying to break the old traditions. Left my old ways for my future acquisitions, I know. No such thing as playing both sides, I know. Life is better in the dope ride, I know. The water better in the low tide, music better amplified, staying down for upsides, I know. No such thing as playing both sides, I know. The life is better in the dope ride, I know. The water better in the low tide, music better amplified, staying down for upsides, I know. I know.
No dobra, kochani, to robimy mały tour po, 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 po tym e, Tour de Volvo. Bardzo to ciekawe auto w swym designie. Ma ładne spojrzenie, to spojrzenie, spojrzenie tego hełmofonu z, z Gwiezdnych Wojen.
Tak.
Kamery, kamery z przodu, kamery z tyłu. Mi się ten pas tylny podoba.
Tak.
A tobie?
Chodź, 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 pokażę. Po, po.
Chodźmy do tyłu. O tak, to jest piękne, to mi się podoba. O, a, nice. To są zdecydowanie moje smaki. Piękny pas tylny, bo bardzo mi się podoba e, pupa.
A jak się to pumpę otwiera?
A zobacz nogą. A weź nogą, zobacz. O, nogą, jest. Ręką mi się udało nawet. No i co tam mamy?
E, jest instrukcja. Będzie pewnie słabe światło, ale jest napisane, czy się zmieści. Wózek? Tak. Walizka z doniczką? Tak. Mała walizka, duża walizka, lampa, kije golfowe i R dwa D dwa. Yy, nie, przepraszam, plecak.
Słuchajcie, ale fajny materiał, to mi się podoba. Yy, biała tapicerka bardzo lubi kawę. Prawdopodobnie, <laughs> prawdopodobnie, ale widać, że jest chyba ścieralna dobrze jest.
Eko.
O, to...
Że sugerujesz, że się ściera?
Zobaczcie, to, to jest, o, ale klamka, wszystko tu jest fajne. Patrzcie, klamka, taka metalowa, zimna, nie plastik. Tu te uchwyty podświetlane. Takiego uchwytu nigdzie nie, nie widziałem wcześniej, żeby taki uchwyt. Kwadratowa, kanciasta kierownica w ogóle, koło kanciaste, graniaste. Słuchajcie, bardzo fajne. Nie ma ekranu tu, ale jest tablet. Standard już jakby w elektrykach. Kokpit, że się tak wyrażę. No fajne, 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 fajne. Tu są jakieś magiczne schowki.
Trzeba coś...
Jak ten schowek? Gdzie?
Co to robi to?
To jest odblokowywanie całej maszyny. O! O! I tu wjeżdża kawka.
O.
Podświetlane piękne cup holdery.
Tu coś w ogóle widać?
No widać czy nie widać? Dajcie w komentarzach, czy widać. Tablet piękny. Zobaczcie. Jeszcze chciałem to pokazać. Łup. Super. Tu są schowki jeszcze takie, ale fajne schowki. Dużo schowków. Ten materiał boski z recyklingu. Tu jest fajne ambientowe podświetlenie. Mógłbym recenzować chyba samochody, czy nie? Patrzcie, tu są kamerki. Tak, hop, hop, hop. Tam Fifi fajnie jakbyś się położył.
Mhm.
Spoko, tu pewnie coś ten.
Lusterko bardzo ładne, takie bezramkowe.
Tak, bezramkowe. O, ale tafla szyby. Mogę? Zobacz.
Patrz ty na te tafle! Od samego początku do samego końca samochodu. Jak się tobie to podoba? Fajna, fajna ta motoryzacja nowa, no naprawdę to jest przyjemne.
Pą!
Przyjemne. Klasyki są też... Fajnie mieć w ogóle i klasyka, i coś takiego, mi się wydaje.
Czy design mi się podoba bardzo, w sensie doceniam te kształty i że to jest takie nietuzinkowe.
No. No dobra. To, to, to tak możemy, może, może zakończymy w samochodzie ten odcinek.
Zakończmy to w samochodzie ten odcinek.
A ty mogę mieć do ciebie prośbę? Weź pomachaj widzom jeszcze tutaj. Tutaj. Jakbyś mógł. Pozdrowić widzów z, z...
Czekaj, bo bym prawie ten...
No. Fifi pozdrowi jeszcze was serdecznie. Jest. <laughs> Fifi was pozdrawia bardzo serdecznie. Dobra, chodź, już się nie wygłupiaj, ej.
Było?
Było, było, bardzo ładnie. E, subskrybujcie nasz kanał Napędzanych Kofeiną. Fajnie, że przy okazji parzenia kawy, proszę mnie, proszę mnie tu lusterek nie głaskać.
Jakiś pan tu głaszcze.
E, przy okazji takiego parzonka, parzenia kawy właśnie to jest fajny zawsze taki przyjemny bardzo aspekt, tak samo parzenie kawy, ale przyjemny aspekt, że możemy poznawać fajnych ludzi, w tym przypadku technologie, ładne samochody, nie?
Tak. Bardzo.
Co byś chciał jeszcze powiedzieć? Komentarz pewnie, żeby zostawili, nie?
Dużo energii tu idzie w ten kanał.
Idzie.
Także proszę mnie tam docenić to. Bo to nie są łatwe sprawy.
No nie są, to się wydaje, że, że wziąć kamerę i nagrywać. No nie są to, nie są. A jeszcze jak, jak, jak...
No.
No walczymy o każdego lajka, nie?
Wiecie, my jakby lubimy was, a wy co, lubicie nas?
No. Zadajmy sobie to pytanie. Czy wy lubicie nas?
Czy wy?
Tak. No dobra, wyciągamy wtyczkę z prądu, gasimy światło i do zobaczenia w następnym odcinku.